Zgodnie z decyzją Komisji do spraw Licencji Ruch Chorzów musiał uregulować dług licencyjny wynoszący sześćset czterdzieści tysięcy złotych. Klubowi udało się go spłacić.
Już w sierpniu Komisja do spraw licencji trzeciej ligi w związku z nieuregulowanimi przez nas zobowiązaniami licencyjnymi nałożyła na nas <clears throat> sankcje w postaci dwóch ujemnych punktów w trwającym sezonie, a także karę finansową w wysokości trzech tysięcy złotych i zobowiązała nas do uregulowania tych zobowiązań do, do dnia trzydziestego września. Taka była decyzja komisji w sierpniu. Zgodnie z tym terminem wyznaczonym, czyli trzydziestego września, w całości te zobowiązania zostały uregulowane. Wszelkie jakby potwierdzenia poświadczające ten fakt zostały, trafiły do, do komisji trzydziestego września. Znaczna część tej kwoty zobowiązań spłaciliśmy ze środków, które wypracowaliśmy w ramach umowy na promocję miasta Chorzów w miesiącu jeszcze sierpniu. Z tej transzy sierpniowej te środki zostały przeznaczone na spłatę tych zobowiązań licencyjnych, a pozostała część środków to zabezpieczyli nasi prywatni akcjonariusze. No, sytuacja dalej jest trudna, nie ma się co oszukiwać. Wiadomo, że staramy się to wszystko porządkować i gdzieś to wszystko zmierza w dobrą stronę. Widzimy światełko w tunelu. Zaczyna się to układać, natomiast no, sytuacja dalej trudna, te długi są. Nie są one oczywiście małe, ale aczkolwiek ta struktura zadłużenia jest skomplikowana, dlatego jako spółka notowana na giełdzie odsyłam do naszą stronę internetową. Tam można znaleźć wszystkie raporty giełdowe, bo wszystkie raporty i finansowe, i wszystkie najważniejsze dotyczące spółki znajdują się na stronie. Wszystko jest transparentne, tam wszystkie liczby można sobie sprawdzić i przekonać się, jak wygląda sytuacja finansowa ruchu na ten moment.
Być może po spłacie zaległości licencyjnych klubowi uda się odzyskać odebrane punkty. Póki co musimy czekać na decyzję, jaką podejmie komisja licencyjna.